Hej, pozdrawiam serdecznie. Z tej strony Wasz Soul Voice. W tym odcinku chciałabym porozmawiać o takiej chorobie, którą jest właśnie nietrzymanie, słuchajcie, moczu. Otóż, moi drodzy, na tą, a nie inną przypadłość choruje bardzo dużo ludzi na całym świecie. Dotyka ona, kochani, co ósmą kobietę w wieku do 39 lat, co drugą po menopauzie oraz oczywiście niektórych mężczyzn w różnym również wieku. Wcale nie jest powiedziane, że muszą być to starzy mężczyźni. Są również młodzi mężczyźni, którzy również mają taki sam problem jak i kobiety i niestety nie potrafią utrzymać moczu. Dlatego ta inkontynencja to właśnie jest choroba, która spowodowana jest właśnie brakiem możliwości utrzymania tego moczu, czyli nietrzymania go inaczej, krótko mówiąc i do rzeczy. No cóż, kochani, dzisiaj właśnie porozmawiamy o tej inkontynencji. Taka dość ciekawa, nietypowa nazwa i myślę, że gdybym zostawiła tylko sam ten tytuł, to nie sądzę, żebyście się domyślili, cóż to za choroba, bez oczywiście zdjęć i dodatkowych obrazków, ponieważ ja osobiście tej nazwy do nietrzymania moczu nawet powiem Wam wcześniej nie słyszałam. Jak zaczęłam czytać na ten temat i interesować się w ogóle tym wszystkim, dopiero wtedy zobaczyłam, że rzeczywiście, inaczej mówiąc na nietrzymanie moczu, mówi się inkontynencja. Powiem Wam, że nawet mi się to słowo podoba. Ale oczywiście go będę zapominać, dlatego będę po prostu mówić o nietrzymaniu moczu jako o nietrzymaniu moczu, bo tak jest po prostu prościej i, kochani, łatwiej. No cóż, większość w ogóle ludzi ukrywa ten problem, taka jest prawda, nawet słuchajcie przed lekarzem. A nietrzymanie moczu to naprawdę choroba, którą, choć jest tak jakby przewlekłą, można jednak, kochani, skutecznie leczyć. Co oznacza, wiecie, to nietrzymanie moczu i czym jest to nietrzymanie moczu, kochani, spowodowane? Otóż, moi drodzy, ta przypadłość niestety w dzisiejszych czasach jest, no, bardzo znacząca. Nietrzymanie moczu w ogóle dotyczy, słuchajcie, obojga płci, nie tylko akurat kobiet, chociaż w większości należy do kobiet, niemniej jednak u panów również występuje. Ale powiedziałabym, że kobiety cierpią z tego powodu 2 razy częściej niż mężczyźni. Najpowszechniej występuje wysiłkowe nietrzymanie moczu, kochani, które w ogóle objawia się takim popuszczaniem moczu czasem od czasu do czasu, podczas nawet niewielkiego, słuchajcie, wysiłku, w trakcie kaszlu, kichania chociażby, podnoszenia jakichś przedmiotów, chodzenia po domu, przede wszystkim biegania, a już nie wspominając o ćwiczeniach fizycznych. Wtedy w większości może również występować ten problem. Dla w ogóle większości kobiet jest to problem niezwykle wstydliwy, co potwierdzają niestety statystyki, bowiem blisko 2/3 kobiecej, kochani, populacji, no niestety kobiet z nietrzymaniem moczu nigdy nie konsultowało swojego problemu z lekarzem. A te, kochani, które zdecydowały się na rozmowę ze specjalistą, czy też ci, no cóż, zwlekali z tym średnio co najmniej ze 3 lata. Jeżeli do tej pory nic nie zrobili po prostu w tym temacie, no to czegoż by można oczekiwać? Problem po prostu się rozrastał i czas niestety największy, żeby po prostu sprostać temu wyzwaniu. Więc jeśli masz taki problem, bardzo Cię proszę, skontaktuj się również ze swoim lekarzem, jeśli te metody, o których ja Ci opowiem w tych odcinkach, po prostu Ci nie pomogą albo nie będziesz uważał za stosowne, żeby po prostu ich spróbować. No cóż, schorzenie, kochani, jakim jest wysiłkowe nietrzymanie moczu, nie minie samo. No niestety, taka jest prawda. Wręcz powiedziałabym przeciwnie, będzie postępować. Zwykle zaczyna się po 45, a mniej więcej 50 roku życia, gdy spada poziom hormonów płciowych. Ale może pojawiać się też, słuchajcie, znacznie wcześniej. Specjaliści dzielą nietrzymanie moczu, powiedziałabym, na takie 3 kategorie, czy też 3 rodzaje. Po pierwsze, takie nietrzymanie moczu wysiłkowe, inaczej mówiąc, jest to gubienie różnych porcji moczu, czyli nawet kropelek podczas po prostu waszego wysiłku fizycznego, nawet kaszlu, kichania, podnoszenia czegokolwiek i etc., wstawania nawet z krzesła. Choroba oczywiście sprzyja otyłości i występuje niestety 4 razy częściej u kobiet otyłych niż u kobiet szczupłych. Menopauza i w ogóle okres pomenopauzalny tak zwany Oraz przewlekły kaszel, niektóre na przykład choroby neurologiczne, ciąża i na przykład przebyte porody, szczególnie takie porody, wiecie, zabiegowe, problematyczne, na przykład duża masa urodzeniowa również dziecka, obniżenie narządu rodnego też ma wpływ i na przykład częste infekcje dróg moczowych oraz różnego rodzaju zaparcia, ciężka wasza praca fizyczna, czy też między innymi również palenie papierosów niestety sprzyja wysiłkowemu nietrzymaniu moczu. No cóż, drugą kategorią jest, słuchajcie, naglące nietrzymanie moczu i to akurat różni się od tego pierwszego pojawieniem się wskutek takiego jakby silnego parcia na cewkę moczową i wasz pęcherz. To jest takie jakby naglące parcie naraz. Myślę, że każdy tego doświadczył w swoim życiu, nad którym kobieta ani mężczyzna nie może po prostu w żaden sposób, mówiąc krótko, zapanować i którego nie jest się w stanie po prostu przewidzieć. Konsekwencją jest wyciek oczywiście waszego moczu od kilku kropel do całkowitego opróżnienia nawet pęcherza, a przyczyną tej postaci choroby jest przede wszystkim nadwrażliwość waszego pęcherza. Czyli taki, który po prostu kurczy się i domaga się opróżnienia. Nawet, słuchajcie, wtedy, gdy zgromadzi się w nim niewielka ilość moczu. Może to być skutek na przykład nieprawidłowej kontroli nerwowej nad czynnością dróg, kochani, moczowych. I czynnikiem, powiedziałabym, takim sprawczym bywają przede wszystkim nawracające infekcje układu moczowego u Was, a inny powód to z kolei na przykład choroby ogólnoustrojowe, takie jak cukrzyca, choroba Parkinsona, choroba Alzheimera, stwardnienie rozsiane, czy też demencja starsza również powoduje tak zwane posikiwanie. Przyczyną w ogóle tej postaci mogą być także leki, słuchajcie, na przykład leki tak zwane odwadniające. No cóż, jest jeszcze trzecia kategoria, nietrzymanie moczu z przepełnieniem tak zwane, i ono z kolei cechować się będzie taką jakby utratą kropelki moczu na skutek przepełnienia, powiedziałabym, pęcherza moczowego i znacznego tak jakby rozciągnięcia jego ścian. Oprócz tego może dochodzić do przemijającego, słuchajcie, nietrzymania moczu i mam tutaj na myśli Kiedy mamy do czynienia na przykład u osób, które zwykle świadomie kontrolują opróżnianie pęcherza i tylko okresowo mają z tym problem, na przykład z powodu zwykłego zapalenia pęcherza i przyjmowania niektórych leków, jak na przykład leki moczopędne, słuchajcie, lub takie leki rozluźniające mięśnie. Po wypiciu oczywiście napojów alkoholowych zawierających kofeinę, ponieważ działa moczopędnie, czy też, kochani, napojów owocowych, przede wszystkim cytrusowych, i u niektórych osób podrażniają właśnie takie napoje pęcherz moczowy i pobudzają po prostu ten pęcherz do utraty tak jakby tego moczu. No cóż, nietrzymanie moczu, jeśli chodzi o diagnozę, to diagnozowanie nietrzymania moczu rozpoczyna się, kochani, od ogólnej oceny tak zwanego waszego stanu zdrowia. Powinien zostać w ogóle przeprowadzony taki wywiad ginekologiczno, jakby położniczy lub urologiczny, wywiad po prostu lub neurologiczny. Pacjent w ogóle powinien, wiecie, móc opowiedzieć swojemu lekarzowi o tym, od kiedy ma po prostu ten problem, jak zatrzymanie moczu u niego występuje, jak wpływa to na jego w ogóle jakość przede wszystkim życia oraz jak ocenia ilość tracącego po prostu swojego, jakby tu powiedzieć, mimowolnie moczu. I kolejnymi z kolei później krokami są zbliżające się diagnozy, takie jak na przykład badanie jamy brzusznej, badanie, słuchajcie, ginekologiczne, badanie per rectum, badanie neurologiczne, badanie USG przede wszystkim, badanie tak zwane ogólne moczu i posiew moczu jako podstawa, ocena jeszcze ilościowa moczu zalegającego po mikcji, cytouretroskopia jeszcze, kochani, i badanie urodynamiczne. No cóż, ważnym jeszcze elementem diagnostycznym jest w ogóle kwestionariusz do tak zwanej oceny nietrzymania moczu i dzienniczek mikcji. Czyli pacjent musi odpowiedzieć na pytania tego typu, jak na przykład często zdarza mu się gubienie moczu, jak duża ilość moczu na przykład się gubi, no nie wiem, na przykład w jakich sytuacjach bezwiednie gubimy mocz, po jakim na przykład wydarzeniu występuje to gubienie u Was moczu, czy na przykład oddawanie moczu towarzyszy na przykład ból, czy moczenie występuje na przykład w nocy, jak często w ciągu dnia lub nocy moczycie się. Poza tym podczas rozmowy jeszcze z lekarzem pacjent przedstawia taki dzienniczek mikcji, który udokumentowuje dolegliwości związane z tym zaburzeniem i w trzymaniu moczu oraz pozwala jeszcze, słuchajcie, ocenić tak jakby nawyki dietetyczne dotyczące spożywania różnego rodzaju napojów i oddawania po prostu moczu przez osobę.
Taki dziennik mikcji powinien w ogóle zawierać przede wszystkim ilość mikcji dziennie, częstotliwość epizodów w ogóle niekontrolowanego tak zwanego waszego oddawania moczu, ilość oczywiście takich bezwiednych oddawań moczu, no i ilość oczywiście epizodów nocnego tak zwanego oddawania moczu i to wszystko powinno być spisane. Nietrzymanie w ogóle jeszcze moczu, moi drodzy, ma 3 stopnie zaawansowane, o których się głównie mówi i specjaliści przyjęli w ogóle taką 3-stopniową skalę, która pozwala im w ogóle określić zaawansowanie po prostu przebiegu tej choroby. I pierwszy stopień to jest taki niekontrolowany, słuchajcie, wpływ moczu, który zdarza się podczas nagłego napięcia powłok brzusznych, kiedy w jamie waszej brzusznej szybko po prostu wzrasta ciśnienie i na przykład kichnięcie, śmiech, czy też wasz wysiłek w ogóle fizyczny, na przykład podnoszenie ciężarów, czy też kaszel właśnie sprzyja temu. Drugi stopień to wpływ moczu, który dochodzi podczas normalnych czynności, takich jak na przykład bieganie, praca fizyczna, na przykład wchodzenie, po schodach. No cóż, każda w ogóle czynność sprawdzająca, że szeroko, powiedzmy, rozstawione nogi może w momencie takim być perspektywa do po prostu popuszczania tego moczu. Cóż jeszcze? A trzeci stopień to jest wpływ moczu, który ma miejsce w zasadzie w każdej sytuacji, więc problem staje się nie tylko sam jakby podczas tego wypływu moczu, ale również po prostu również jego zapach, może też dochodzić do wtórnych zakażeń i to wszystko po prostu jest opisywane. No cóż, nietrzymanie, kochani, moczu ma różnego rodzaju leczenie zachowawcze i w przypadku naglącego nietrzymania moczu kobiecie proponuje się leczenie właśnie zachowawczego typu, które polega na tak zwanej, wiecie, modyfikacji jej stylu życia generalnie, czyli przede wszystkim zmiany diety, kochani, rodzaju i ilości przyjmowanych przez nią płynów, ograniczenia oczywiście picia kawy. Do tego jeszcze dochodzą oczywiście ćwiczenia mięśni dna miednicy, kochani, i farmakoterapia. No cóż, leki w ogóle, które stosuje się u tej grupy kobiet, mają w ogóle uspokoić tak jakby pęcherz, czyli aby nie reagował on tak zwanym, jakby to powiedzieć, gwałtownym, wiecie, opróżnieniem się na każdą porcję moczu, jaka po prostu do niego napłynie. Leki te działają z kolei przez całą dobę, ale co ważne, nie zakłócają oczywiście fizjologicznego oddawania moczu i o to tu chodzi. Jeśli te metody zawiodą oczywiście, możliwe jest ostrzyknięcie pęcherza toksyną botulinową.
W przypadku oczywiście wysiłkowego nietrzymania moczu niewielkiego stopnia kobieta powinna nauczyć się świadomego wzmacniania mięśni właśnie dna miednicy poprzez odpowiednie ćwiczenia. Idealną sytuacją jest rehabilitacja właśnie mięśni dna miednicy poprzez tak zwaną, słuchajcie, stymulację. Inna metoda wzmacniania tych mięśni jest tak zwany biofeedback, czyli, kochani, kontrolowane zarówno przez lekarza, jak i przez pacjenta ćwiczenie skurczów dna miednicy przy zastosowaniu specjalnej aparatury. Więcej, kochani, dowiecie się w innych filmikach, bo czas się kończy. Pozdrawiam, pa!